Nauczanie domowe, drugiego listopada, Księga Hioba, rozdział dziewiętnasty, wersety od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego. Hiob powiedział: Któż zdoła utrwalić me słowa? Potrafi je w księdze umieścić, żelaznym rylcem, diamentem na skale je wyryć na wieki. Lecz ja wiem, wybawca mój żyje. Na ziemi wystąpi jako ostatni. Potem me szczątki skórą odzieje i oczyma ciała będę widział Boga. To właśnie ja go zobaczę. Dla Hioba słowa o przyszłości są tak ważne, że powinny znaleźć się wypisane w księdze i wyryte na skale. Hiob widzi tę przyszłość. On ją relacjonuje. A nawet gdyby nie udało się tych słów uwiecznić, ja wiem, mówi Hiob, wybawca mój żyje. Przyłóżmy ten tekst do Ewangelii. Przyłóżmy ten tekst do Nowego Testamentu. Hiob mówi księga, my czytamy Ewangelia, i skała, my czytamy pusty grób, mówią o zmartwychwstaniu. A nawet gdyby to ktoś przeoczył, wewnętrzne przekonanie, Boże natchnienie, które nosi w swoim sercu Hiob, upewnia go, że Bóg przygotował dla człowieka nowe życie. Takie, które wskrzesza ciało. I Hiob mówi wybawca, my czytamy umierający za moje grzechy Mesjasz i zmartwychwstający dla mojego usprawiedliwienia żyje i wystąpi w sądzie jako ostatni. Do niego należy ostatnie słowo. To on będzie rozkazywał, to on będzie rządził, to on będzie decydował o formie życia, które nastąpi w momencie jego królowania. I Hiob to opisuje bardzo tak plastycznie. Szczątki mojego ciała zostaną wskrzeszone i okryte skórą. Ja sam będę oglądał Boga twarzą w twarz. Niesamowicie proroczy tekst, dający też nam tę świadomość, że księga, czyli Ewangelia, i pusty grób, czyli skała, są świadectwami o zmartwychwstaniu, są dla Hioba już czymś, co on widzi, ale też wewnętrzne poruszenie, wewnętrzne światło, Ten impuls ducha proroczego daje przekonanie o tym, że zmartwychwstanie człowiek i zostanie zaproszony do tego, aby przebywać z Bogiem, aby go oglądać twarzą w twarz. Zatem dzisiaj w szczególny sposób te trzy wymiary niech w tobie pracują. Niech one będą godne uwiecznienia. Księga, skała i intuicja. Czytaj zatem Ewangelię, medytuj zatem pusty grób i bądź wrażliwy na to, co Bóg mówi w twoim sercu. I wtedy, tak jak Hiob, będziesz coraz bardziej poruszony tą prawdą, że zmierzasz do życia wiecznego. Zmierzasz do tego, który ofiarował siebie, ale żyje. I to życie, które w sobie nosi, tobie przekazuje. Bądź tak jak Hiob otwarty. Bądź tak jak Hiob poruszany tym wewnętrznym natchnieniem. Pozwól, aby ono w tobie pracowało. Widzimy w Hiobie do tego stopnia, że on mówi, to o tym trzeba pisać, o tym trzeba mówić, to trzeba uwiecznić. To musi być przekazane następnym pokoleniom. To musi być rozumiane, przyjmowane i przeżywane, tak aby nie tracić nadziei, nie tracić ufności. Zwróćmy uwagę, Hiob mówi, ja wiem. Nawet nie tyle wierzę, ale to jest tak mocne przekonanie, że mówi, ja wiem, że tak jest. Oczywiście on wyraża w ten sposób wiarę, ale tak mocno, tak zdecydowanie, tak intensywnie, że to w nim stało się już nie tylko przekonaniem, nie tylko takim zaufaniem, że może tak będzie, ale taką pewnością. Ja wiem, że tak jest. Ja wiem, że ktoś taki jak Wybawca, jak Mesjasz żyje. Ja wiem, że On się o mnie zatroszczy. Ja wiem, że żadna komórka moja nie zostanie zniszczona, zmarnowana, utracona. Ja, ja dostanę, mówiąc tak obrazowo, nową skórę, nową powłokę. Ale to jestem ja. Ja sam ujrzę Boga. To ja będę Go widział. To ja jestem tam zaproszony. To ja jestem tam wezwany. To o mnie zatroszczy się Zbawiciel. Pozwól, by w tobie tak pracowały i księga, i skała, i to wewnętrzne poruszenie. Abyś ty nie był też kimś, kto właśnie przeżywa jakieś załamania, wątpliwości, niepewności. Oczywiście to się może zdarzyć, ale w momencie, kiedy pozwalamy, aby wszystkie te trzy elementy pracowały w nas, wtedy zdobywamy pewność wiary. Zdobywamy głębokie, duchowe przekonanie. Zdobywamy coś, co jest fundamentem naszego patrzenia w przyszłość i naszej nadziei.
Ten tekst, który czytamy, urwał ostatnie wyrażenie, które myślę jest ważne, ponieważ Hiob mówi, moje nerki drżą z przejęcia. To jest taki obraz całego wnętrza, który już aż się wyrywa do tego, żeby właśnie nie tylko wiedzieć to, ale żeby to już nastąpiło, żebym ja już w tym miał udział. Inne tłumaczenie mówi, że ta nadzieja jest w moim zanadrzu, za pazuchą, na sercu. Ja tę nadzieję ciągle noszę na sercu. Ta nadzieja, która jest właśnie taką pewnością, że tak się stanie. Pozwól, aby twoje nerki były poruszone. Pozwól, aby twoje serce kołatało w tej nadziei, w takim pragnieniu, ale równocześnie, żeby całe twoje wnętrze było pewne, że idziesz do zmartwychwstałego po zmartwychwstanie. Niech w tej drodze błogosławi Ci Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.